Witaj. Słuchasz nagrania ze strony adamb.pl. Jeżeli chcesz wesprzeć rozwój tej strony i kanału na YouTube, kliknij subskrypcję, zaznacz dzwoneczek. Kliknij także kciuk w górę i zostaw komentarz. Możesz także polecić to nagranie znajomym na Facebooku lub w innych mediach społecznościowych. Dzięki Tobie i Twojemu działaniu będą pojawiać się tu nowe nagrania. Dziękuję. Usiądź lub połóż się wygodnie. Rozluźnij się i zamknij oczy. Zacznij teraz relaksować swój system nerwowy poprzez wydłużenie wydechu. Aby to zrobić, wdychaj powietrze w normalnym tempie, jeżeli możesz to przez nos, lecz wydychaj powietrze poprzez usta ułożone jak do zdmuchnięcia świecy. Wydech jest delikatny, spokojny i bardzo wydłużony. Znajdź takie tempo wdechu i wydechu, jakie jest wygodne dla ciebie. I kiedy będziesz kontynuować ten sposób oddychania, aktywując swój parasympatyczny układ nerwowy, odpowiedzialny za procesy hormonalne i neurohormonalne, sprzyjające relaksacji, samouzdrawianiu i regeneracji, ja powiem kilka słów o tej medytacji. Oparta jest ona na bardzo głębokim mechanizmie odpuszczania wszelkiego napięcia i poddania wysiłku swojego umysłu, wysiłku ego oraz zwróceniu się w stronę uniwersalnego pola świadomości, z którego płynie o wiele potężniejsza energia zmiany i uzdrowienia. Na początku skupisz się na swojej intencji. Może ona dotyczyć Twojego zdrowia, Twojej sytuacji życiowej, Twoich relacji, a nawet pracy czy biznesu. We wszystkich tych obszarach ogromne znaczenie ma właściwe funkcjonowanie Twojej podświadomości i odpowiedni poziom energii płynącej z pola świadomości.
Może ona dotyczyć także innych ludzi, ich zdrowia, szczęścia, osiągnięcia spokoju czy wyzwolenia. Intencje zapadają głęboko w Twoją podświadomość i na świadomym poziomie możesz w pewnym momencie przestać o nich myśleć i skupiać się na nich. Ponieważ chwila skupienia i tak zasiewa ziarno, które może kiełkować dopiero w chwili totalnego odprężenia, całkowitego poddania się procesom kontrolowanym przez podświadomość oraz uniwersalne pole świadomości, które możesz nazwać nadświadomością. Twojej praktyce sprzyja także świadomość, że towarzyszy ci i pomaga energia innych medytujących w tej chwili. Każdy medytujący łączy się z uniwersalnym polem świadomości i pomaga innym w tym samym procesie. Niezależnie od tego, czy robi to świadomie, czy nie. I w każdej chwili na Ziemi ktoś medytuje, ktoś łączy się z uniwersalnym polem świadomości. I Twoja energia wzmacniana jest energią innych i pomaga innym w praktyce dokładnie w tej chwili. Dlatego teraz przestań już wydłużać wydech i pozwól swojemu oddechowi, by był zupełnie spontaniczny, naturalny. W żaden sposób go nie kontroluj. Niech będzie taki, jaki chce być. Twoja uwaga niech skupi się na intencji, którą chcesz wzmocnić energią uniwersalnego pola świadomości. Pomyśl, czego tak naprawdę chcesz. Czy chcesz procesu uzdrowienia, oczyszczenia w swoim ciele, w swojej podświadomości? Czy pragniesz zmiany swoich zachowań? W jakim kierunku ma zmienić się Twoje życie?
A może masz intencję zmiany u kogoś innego? Skup się na swojej intencji przez chwilę i wyobraź sobie, jakby to było, gdyby twoja intencja już się zrealizowała, albo proces jej realizacji już się zaczął. Poświęć na to kilka chwil. Doskonale. Twoja intencja jest już sformułowana i zasiana w Twojej podświadomości. Możesz zatem przestać się nią zajmować na świadomym poziomie. To pozwoli zaangażować się energii uniwersalnego pola świadomości w realizację tej intencji. Aby to zrobić, teraz zupełnie odpuść jakikolwiek wysiłek, jakiekolwiek skupienie się, dążenie do realizacji celu. Odpuść sobie wszelkie wymagania wobec siebie, innych ludzi, świata i swojego umysłu. Poddaj się całkowicie doświadczeniu, które masz tu i teraz. Nieważne, jakie jest to doświadczenie.
Ono pojawia się w polu Twojej świadomości naturalnie, bez wysiłku, bez oczekiwań. Odpuszczasz jakąkolwiek kontrolę, poddając się po prostu procesowi doświadczania tego, co jest. To głębokie odprężenie aktywuje w tobie bardzo głębokie mechanizmy realizacji twojej intencji, nad którymi twoje ego nie ma żadnej kontroli, ponieważ są one o wiele głębsze niż twoje ego, niż twój świadomy umysł. Możesz zatem całkowicie się rozluźnić. I kiedy będziesz tak trwać w stanie głębokiego odprężenia, jakiegokolwiek wysiłku, jakiegokolwiek pragnienia lub dążenia do celu, w twojej świadomości będą pojawiać się różne doświadczenia. Będą to różne myśli, pragnienia, wyobrażenia, uczucia i emocje. Różne doświadczenia zmysłowe, doznania energii w ciele, wizje lub doświadczenia słuchowe. To naturalne doświadczenia kierowane przez Twoją podświadomość i nadświadomość. Pozwól, by były takie, jakie są. Kiedy tylko zdasz sobie sprawę z tego, że masz jakieś doświadczenie, po prostu uświadom je sobie i puść jakąkolwiek kontrolę. Niech wszystko będzie takie, jakie jest. Niczego nie zmieniaj, nie kontroluj, nie dąż do jakiegokolwiek celu. Całkowicie się poddaj. Poddaj wysiłek swojego ego i doświadczaj przyjemnego stanu poddania się z chwili na chwilę przez najbliższych kilkanaście minut. Twój umysł będzie formułował różnego rodzaju oceny, wymagania, pragnienia. I to jest naturalne. Kiedy tylko to zauważysz, w tym samym momencie odpuścisz, doświadczysz rozluźnienia. Tak to po prostu działa, z chwili na chwilę.
Do końca nagrania będzie brzmieć już tylko muzyka i jej tło. Możesz pozwolić sobie na trwanie w tym stanie poddania się polu świadomości do końca nagrania. Lub jeżeli chcesz, możesz wyjść z niego wcześniej. To tylko Twoja decyzja. Do usłyszenia następnym razem.